No hej misiaki, z tej strony znowu ja, Jack Samurai. Chciałbym was zapoznać z kimś odlotowym. Mimo tego, że może to wyglądać, że okrada innych ludzi, to jednak zachowuje się jak pieprzony Robin Hood. Albo raczej jest to połączenie Sama Fishera, odlotowych agentek i Robin Hooda. Panie i panowie, zapraszam was na recenzję Carmen Sandiego. Pomyśleć, że sam serial miał swoją premierę dość niedawno, bodajże rok temu, w 2019, konkretniej w styczniu. Istniała oczywiście wcześniejsza wersja Carmen Sandiego, ale tutaj historia zostaje poprowadzona o wiele bardziej skomplikowanie. Sama Carmen Sandiego, inaczej zwana Czarną Owcą, jest wychowanką tak zwanego Vile. Jest to organizacja przestępców, która, aby osiągnąć swój cel, zrobi wszystko, posunie się do najgorszego moralnie czynu, jaki tylko sobie możecie wyobrazić. Po ucieczce z wyspy Vile, Czarna Owca, ponieważ taki ona miała kryptonim, została właśnie Carmen Sandiego, czyli słynną złodziejką ubraną w czerwony płaszcz i kapelusz. I czarne pantofle. Oczywiście jak na super złodzieja, czyli złodzieja, który okrada innych złodziei, w sumie motyw jest taki sam jak w takiej pewnej grze Sly Cooper, ponieważ on jakby też okradał innych złodziei, czyli wychodziłoby na to, że okraść złodzieja to nie kradzież, nieprawdaż? Niestety Vile próbuje też ją dopaść, ponieważ nie dość, że była wychowanką, to jednak ona próbuje za wszelką cenę zniszczyć organizację, która pomimo tego, że wychowała ją jak własne dziecko, to jednak oni tym, co robią, szkodzą wszystkim innym ludziom. Jak już powiedziałem, jest to między innymi organizacja ekstremistów, czyli ludzi, którzy zrobią za wszelką cenę wszystko, aby tylko osiągnąć swój cel. Jeżeli chodzi o sam serial, jest dość, no może jest przyjemny w odbiorze, ale troszkę skomplikowany, ponieważ dość dużo wątków przez niego się przewija. Ponieważ w tym momencie możemy uznać, że niby jest na początku zła, ale jednak później dowiadujemy się, że tak nie jest. Później dochodzi jeszcze inna organizacja, nazywa się bodajże Acme, która próbuje dopaść Vile. Czyli że mamy bodajże trzy strony konfliktu. Mamy Vile, mamy Acme, no i oczywiście samą Carmen z ekipą. Razem z Playerem, czyli jej głównym informatorem i hakerem, próbują za wszelką cenę pokonać Vile. Sam serial jak na razie liczy sobie dwa sezony i powiem wam, naprawdę mi się przyjemnie to ogląda. Tajemnice, spiski, chodzenie po ścianach, walki z łotrami to jest coś niesamowitego według mnie. Dobra, może jednak przesadzam. Może nie tyle co niesamowite, co naprawdę jest wciągające. Aż nie chce się po prostu uwierzyć, że udało im się odświeżyć tak formułę Aby współczesny widz miał po prostu taką radochę z oglądania dalszych odcinków. Jeżeli chodzi o sam odbiór tej produkcji, jest według mnie naprawdę ok. Wszystko tutaj nawet jest ładnie skonstruowane, tylko według mnie trochę za dużo wątków się przewija i troszkę to według mnie jest pomieszane. Chociaż już w dalszych odcinkach, bodajże od połowy pierwszego sezonu, zaczyna się to w miarę ładnie układać i tu już udaje się ułożyć po kolei nowych, jak i starych bohaterów. Poznajemy na przykład inspektora Devineau, no i dawnych nauczycieli samej Carmen Sandiego, którzy są również szefami Vile. Są oczywiście różni, ale też i niebezpieczni, każdy ma swoją specjalizację. Ogólnie też podróże po całym świecie, aby odzyskiwać najcenniejsze zabytki, jest dość bardzo przyjemnym doświadczeniem. Poznajemy też tym samym po troszeczku to, jak Carmen Sandiego spędzała swoje dzieciństwo oraz poznajemy też powoli jej przeszłość, tylko że niestety od innych osób. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, skąd ona pochodzi, ale może w sezonie trzecim jeszcze się tego bodajże dowiemy. Wartka akcja i powoli rozwijająca się fabuła bardzo dobrze sprzyja następnym jej przygodom. I jak na samą Carmen Sandiego przystało, akcja rozgrywa się w wielu różnych krajach i kontynentach. Po Afrykę, aż po Amerykę Łacińską. Czyli mógłbym wam polecić jak najbardziej. Jeżeli lubicie podróże, a nie lubicie za bardzo ruszać się z domu i przy okazji chcecie zobaczyć coś w miarę fajnego, a lubicie również tajemnicę i wartką akcję, Carmen Sandiego jest zdecydowanie dla was. No i przy okazji, jeżeli jesteście fanami takich filmów jak na przykład Zorro, no to Carmen Sandiego przypadnie wam do gustu na pewno. Tak więc wszystkie świry z Netflixa, ja was serdecznie pozdrawiam i polecam wam tę oto super złodziejkę. Mam nadzieję, że wam się spodobała recenzja. Zostawcie ode mnie łapeczkę, komentarzyk i subskrypcję. Widzimy się w grupie Jacka oraz na naszym Discordzie. Do widzenia.